Nie zrobię tutaj. Tak? I jeżeli ty na to popatrzysz w ten sposób, że co to doświadczenie, co ta relacja, która jest jaka jest, mi dała, o czym ona mówi, tak? Bo wierzcie mi, wy jesteście bardzo często, bardzo, bardzo często takimi ludźmi, którzy mają ogrom, ogrom miłości w sobie, którzy są zdeterminowani, którzy potrafią zrezygnować z różnych rzeczy, żeby komuś dać, żeby komuś dogodzić, żeby komuś coś udowodnić, żeby wy potraficie bardzo często wyciągnąć sobie z gardła, komuś dać. I to, co robicie dla innych, i oczywiście jest to bardzo szlachetne, tylko że wy na tym wychodzicie jak, wiecie, jak Zabłocki na mydle, tak? Żebyście te umiejętności, które już posiadacie, przekierowali na siebie. I tam nie trzeba nic robić, tam się nie trzeba nie wiadomo czego uczyć, tam nie trzeba zdobywać jakiegoś wiedzy. Wystarczy to, co robicie, przekierować na siebie. Tak? Zacząć myśleć.